Od połowy dwudziestego wieku, czyli od Igrzysk Olimpijskich w Helsinkach w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, wybijanie oficjalnych monet olimpijskich jest okazją do prezentacji tradycji i kultury gospodarzy. Nie inaczej jest tym razem w przypadku Igrzysk Olimpijskich w Tokio, które, przypomnijmy, odbywają się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zamiast w roku dwa tysiące dwudziestym z powodu pandemii koronawirusa. Spójrzmy, jak tradycja i kultura łączą się ze sportem na oficjalnej monecie Igrzysk Olimpijskich Tokio dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to srebrna moneta wybita przez mennicę japońską, oficjalnego emitenta Japonii. Moneta wybita w najwyższej jakości menniczej, z templem lustrzanym. Jej waga to trzydzieści jeden i jeden grama, jej średnica to czterdzieści milimetrów. Na rewersie widzimy przedstawicieli dwóch, y, dyscyplin, czyli biegacza i młociarza, przedstawicieli dyscyplin lekkoatletycznych. Lekkoatletyka, jak wiemy, jest królową sportu obecną na olimpiadzie od samego początku. Między sylwetkami widzimy natomiast trawę i krople rosy. To są tradycyjne motywy sztuki zdobniczej Japonii. Podobne połączenie tradycji i kultury mamy
Na dwudzielnym awersie. Po jednej stronie oficjalny logotyp Igrzysk Olimpijskich, po drugiej stronie motywy zdobnicze kojarzone z Japonią, czyli wachlarzowate liście miłorzębu i gałązka kwitnącej wiśni. Poza tym inskrypcja z nazwą zawodów, nominał tysiąc jenów.
Oraz to ciekawe, zapisane na sposób japoński data emisji, rok dwa tysiące dziewiętnasty, tutaj przedstawiona jako trzydziesty pierwszy rok panowania cesarza Akihito. Oficjalnym dystrybutorem tej monety w Polsce jest Skarbnica Narodowa.